No i siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Kanciastego Bohatera. To, co przed chwilą widzieliście, to była taka mała, e, no nie wiem, nie chciałem robić jakiegoś, nie wiem, godzinnego odcinka, jak najpierw szukam, znaczy szukam, pozyskuję te czaszki i potem walczę z tym Witcherem. Postanowiłem wszystko fajnie zrobić w takim krótkim filmiku przed jakby odcinkiem. W tle jakąś muzyczkę, myślę, fajną dodam i myślę, że będzie wszystko git. E, nagrywanie tych wszystkich e, scenek, tak, bo to były scenki, oczywiście jeszcze zmont- zmontuję je i będą inaczej jeszcze wyglądały pewnie, e, ale nagrywanie tych scenek e, zajęło mi chyba, ja wiem, dwie godziny, przynajmniej dwie godziny, e, ponieważ jedna godzina, no to poświęciłem ją na zbieranie co chwilę trzydziestego levela. No może to tro-, trochę krócej trwało, jednakże czekałem potem na noc, więc to minuty się pododawały. To pewnie o to chodzi. <laughs> A co do drugiej godziny, no to możecie się domyśleć, że spędziłem ją w netherze, co nie było zbytnio jakieś, nie wiem, trudne. O, mięsko. Wystarczyło po prostu pochodzić w kółko w jednej e, twierdzy i te szkielety co chwila się rozpiły. Problem tylko w tym był, że nie zawsze te czaszki chciały wypadać, bo jak będziecie pewnie mogli zobaczyć, e, zdorwałem trzy szkielety i żadnego nic nie wypadło takiego konkretnego, tam kości i węgiel chyba wypadły. Dlatego taka lipa trochę. Jak widzicie, mam nether star i chcę zrobić ten blok bacon, beacon, bacon, nie wiem jak to dokładnie mówić. E, a gdzie go wykorzystam, to naprawdę nie wiem, bo z tego, co już testowałem na Creative, to działa on w obrębie chyba siedmiu albo czternastu bloków, nie pamiętam teraz dokładnie, więc <laughs> slime się obraził, schował się w wodzie. Nie, nie widzę cię. <laughs> Nie widzę cię! I. I. Żyj. Żyj. Dobra, już nie żyjesz. Ym, tak, i teraz potrzebuję tych wiaderek, żeby zrobić sobie obsydian, bo nie chce mi się naprawdę schodzić do kopalni teraz. Wydobędę ten, ten obsydian i stworzymy sobie ten blok bekonu, tak? Czyli magiczna latarnia, jakby tam na Minecraft Wiki to chyba tak tłumaczyli.
Um, no i co dalej? I co dalej? Nie wiem tak naprawdę. Nic nowego nie zbudowałem przez te kilka dni. E, jedyne co właśnie miałem w planach, to właśnie stoczyć walkę z tym bossem, co nie było zbyt trudne. Myślałem, że będzie gorzej, dlatego sobie tak wszystko zenchantowałem i się męczyłem, a się okazało, że był łatwiejszy niż się spodziewałem. Coś jak kiedyś ze smokiem. Um, no ale cóż, tak bywa. Teraz tylko muszę sobie polecieć po szkło. Mam nadzieję, że jakieś szkło mam, bo będzie lipa. Lipa, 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 li. Lecimy, lecimy, lecimy. Szklo. Mam szklo. Dobrze. To idziemy do crafting table'a. Tu mam taki śmietniczek, to też pewnie może mogliście zobaczyć. Tutaj wyrzuciłem starą diamentową zbroję, bo była już prawie na wyczerpaniu. Więc... Oj, co ja robię? Nie tu. Nether Star. Trzy obsydianu i szkło. Fuck yeah! Mamy blok bekonu. I teraz tak, on normalnie nie będzie chyba emitował takiej wiązki światła, albo i będzie, tak mi się zdaje. Tylko nie będzie żadnych bonusów dawał. No i potem będzie trzeba zużyć troszkę, ja myślę, że zużyję najwięcej żelaza, ponieważ żelazo jest najłatwiej tutaj dostępne, a go mam troszkę. I zbuduję właśnie gdzieś piramidę. Tylko właśnie problem w tym, że nie wiem, gdzie to takie coś wpierdzielić. Na początku myślałem, żeby zamiast tego gdzieś tutaj dać ten, ale... Hmm. Hmm, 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 hmm. Ale być może to wykorzystam w inny sposób. E, być może stworzę gdzieś e, jakiś mob grinder albo coś w tym rodzaju. E, i na dole wtedy gdzieś mógłbym mieć jakąś salę treningową na przykład i z nimi walczyć. I wtedy miałbym gdzieś na środku tej sali postawiony ten właśnie blok i sobie gdzieś tam walczył. Jestem tylko... No dobra, zobaczymy. Postawimy go na, dajmy na to tu. I nic się nie dzieje. Aha, o, regeneration. Czyli co to myśl... Aha, czekajcie. E, jak to działało? Secondary power. Mm. <laughs> Aha, czyli jak nie ma ten, jest tylko ten blok, to można mieć jedną umiejętność. To jest dobre. To jest nawet fajne. Zaraz ciekawe, czy to się da... O kurde. Ło, na szczęście. Już myślałem, że się nie da zebrać. To by było... Lipa by była taka, że nie wiem. No weźmy sobie sztabkę żelaza.
I zobaczmy, czy na przykład możemy daną umiejętność zamienić. Czyli na przykład zamiast, żeby regenerowało nam, żeby nam na przykład, e, wiecie, dobra, cyk, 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 niech będzie. Stworzymy sobie może na razie bloki. Gdzieś tam na dworze to mi tam się nic z tym nie stanie raczej. Tere, tere, ale żelazo, ja pitole. szesnaście bloków tylko. Uda mi się więcej, no troszkę tam lipa będzie. Tyk, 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 tyk. No i dobra, mam dwadzieścia jeden bloków, co jest i tak bardzo mało. Ale wyjdziemy sobie tu gdzieś na, na mój trawniczek. I, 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 i. I na razie damy... Już wiem, gdzie go dam. Na razie go dam tu. Tutaj na razie nic nie ma. Ma być przystań dla łódek, co prawda. Nie będzie to może zbytnio ładnie wyglądać. Ale damy to tak. Najpierw postawimy samo to. I sprawdźmy. Dam sztabkę. I... U. A czemu nic nie widać teraz? O, jest, dobra. Co tak dziwnie? Ja chcę regeneration. Hmm. Dobra, czyli chyba trzeba spróbować. No come on. No come on. Trzeba spróbować z tą piramidką. Cyk. Cyk, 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 cyk. dziewięć bloków, tak? I... I... O! Jest! Działa! I teraz co? I teraz możemy tą jedną umiejętność mieć, tak? A nie, dwie możemy mieć. Patrzcie Państwo. Aha, czyli możemy, te są odblokowane. To jest haste, to nawet nie wiem, co to jest. To to szybkość. To jest fajne. Jump boost. Resistance, strength. Haste, haste. Co to jest haste? No ale spróbujemy, no. Weźmy to. Okej. I co? Mam? Haste. Co to jest haste? Uuu! Patrzcie. Czekajcie. Patrzcie, jak szybko. Czyli mam szybsze, szybciej, szybciej kopię, tak? Okej, a na przykład mogę to zmienić teraz? Mogę. I co? Dalej mam to. Aha. Czyli na razie będę miał to. I teraz zobaczymy, przez jak długi, e, jak, o jaką odległość.
Dobra, może zmierzmy to jakoś. Raz, dwa, nie, od, od tego. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. To jest dziesiąty blok. Jeszcze działa. jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście. Działa. piętnaście, szesnaście, siedemnaście. Działa. osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia. Działa. Nie. O, już nie działa. Czyli gdzieś tak. E, osiemnaście, siedemnaście, szesnaście, piętnaście. O, gdzieś tu. Tu mi złapało. Weźmy na przykład, postawmy na razie to. Ile tu jest bloków? Ile tu jest bloków? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. No, na trzynastym bloku. Czyli jakieś trzynaście kratek od tego działa nam e, ta umiejętność, która nam tutaj dodaje to. E, czyli na przykład weźmiemy sobie speed. Dziwne, że regeneracja, ale to chyba będzie działać dopiero jak... Działa? Działa. Speed. I mamy speeda. I teraz co? Tak, dobra. Regeneracja to będzie dopiero jak będziemy ginąć. O, na przykład... Dobra, spróbuję tu jakoś wyskoczyć. Ok, no i dawaj. No. Aha, czekajcie, bo ja mam zbroję. Weźmy bez zbroi, zobaczymy. O! I... No regeneruj się. No co za pipa. Hmm. Hmm. Nie chce mi się regenerować, no. Ty pipo. Speeda cały czas mam, ale regeneracji nie mam. Czyk, czyk, czyk. No trudno. Muszę to jeszcze rozgryźć. Dobra. Yy, ups. Rozwalmy to. Ups. Mam dwanaście bloków. Czyli jak tu jest dziewięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, siedemnaście i dziewięć. Łoszesz ty w pizdę, to to ja bym musiał tutaj żelaza pozbierać w cholerę. Dobra, to na razie się tym tak zbytnio nie będę bawił. Naj-, najpierw sobie zbiorę dużo żelaza, żeby mieć.
E, ale szczerze nie będę chyba zbytnio tego wykorzystywał, chyba że mówię na przykład siłę, jeżeli będę mógł, ale widzę, że to chyba dopiero od takiej dużej piramidy. E, to wtedy dodam sobie to wszystko e, i gdzieś może mówię, zrobię jakąś halę, czyli tak jak jest trzynaście, to dam to w centrum, będzie trzynaście w każdą stronę, to będzie dosyć fajna salka. E, I gdzieś będzie po prostu na środku ten, ale to fajnie wygląda. Taki będzie jeden blok właśnie. I będziemy sobie wtedy mogli e, walczyć i expić. Ale to jeszcze, jeszcze troszkę. Planowałem zrobić coś takiego tutaj niedaleko gdzieś, żeby na przykład, e, tak jak mamy tutaj dużo wody, prawda? Zrobić jakąś dużą, długą ścieżkę tam, troszkę tam, w tamtym gdzieś miejscu. E, w dół gdzieś o, nie wiem, dziesięć kratek na przykład. E, I na samym dole zrobimy tą salkę, a moby by gdzieś tam jakimś filtrem najpierw spawnowałyby się na jakichś płytach, później by spadały do jednego miejsca, czyli do tej mojej e, jakiejś tam hali, no. I tam bym sobie ich tłukł, a tam by stał właśnie ten blok. To taki jest wstępny pomysł, to zobaczymy, jak to e, wypali. Dobra. No to co? E, to będzie na tyle. Nie zbyt długi odcinek, ale myślę, że w miarę konkretny. Fajne światełko. No, to dzięki wam wszystkim za oglądanie. Nie zapomnijcie o ocenie. No i możecie też podawać swoje pomysły, gdzie ten blok mógłby stanąć, do czego on mógłby służyć. Bo jako dekoracja <laughs> myślę, że jest bardzo fajny. No, to trzymajcie się i cześć.